Dzisiaj widzowie, dzisiaj widzowie kręciliśmy odcinek bungee i odcinek bungee zaczął być kręcony od godziny czternastej do godziny siedemnastej w największym możliwym słońcu, jakie spotkało chyba środkowo-wschodnią Europę od czasów chyba Mieszka pierwszego i wyglądam tak.
mister Gino. Wow.
No... Yy, lekko... <laughs> Lekko strepanowało mi czaszkę.
mister Gino.
Ubrana, a na imię miała Diana.
Zaraz pójdę do Może poleci
Red, green, green. Yeah, yeah, yeah! Yeah, yeah, what's poppin', what's poppin'?
Już nie ma siły.
Kominiarki powróć, odpalamy flaszki. Mówiłem dziesięć ka i wychodzimy. Proszę, proszę, proszę. No leć. A, yeah. Wszyscy łapy w górę, no bo właśnie wrócili. Odpalamy flaszkę i palimy ślid. Patrzymy znów do rana, tu nie boi się nikt, bo tylko z moim gangiem.
Ja ciągle lecę w trip, bo każdy w moim gangu to jest konkretny świr.
Mama le.
Co piątek melanż kręcę, mówię mama le. Drinki wchodzą pięknie, mówię mama le. Może spotkam
panienkę, mówię mama le.
Mama le. Gino. Wow.
Jak ja wyglądam? Łato!
mister Gino. Wow.
Pozdrowisz.
O kurwa. Ale mi ciśnienie w czaszce wyjebało.
mister Gino. Wow.
Nie no, rozsadzę se chuja do...
Ha. Ej, Niemcy w ogóle nie pytają, tylko strzelają od razu. Co za dziwak. Zeskoczę, to idzie, nie strzelam.
Co? Co jest? Powiedzcie, powiedzcie, bo chcę się pośmiać, kurwa. Kupuję suby, boli mnie.
Chuj podejrzane to jest.
Powiedz, Irek, jeszcze raz.
To Niemcy.
Nie pytają, tylko strzelają od razu.
Long już.
Jeziorek obchodzi.
Gdzie long?
O kurwa.
Kurwa.
Mam złamaną rękę. Nie wiem.
Aha.
Nie, nie wiedzą o tobie. O kurwa.
Pago?
Ninja, ninja.
U, E T.
Ej, to jest... Wypierdalam stąd zaraz i urwę sobie... Chuja z jajami! Co to jest? Przecież trafiłem go!
Ej, po chuj ty strzelałeś do niego, musisz ich przepuścić, tam miałeś defa za sobą.
Ty żyjesz, kurwa?
Tak, Tak wydał dziesięć koła?
Ja nie wiem, co jest.
Dobra.
Mój górek położy już.
Ja go kur... nie widzę, kurnik gdzieś.
Awka ma zero. Brawo.
Kurwa! Pogowska!
Nice.
Ja chłopie rejki się strzelam.
Za sajtem, brawo.
Przepraszam.
A W P przywo, A W P przywo.
Kurwa, ty się będziesz sąsiadom tłumaczył!
Irek, Pago, daj A W P pod Pago.
Poje!
Dobra, gruby, buścik na B.
Tak, dobra, lecimy. Full focus.
Masz lepszy rest, dajesz mi.
No nie wiem, kto będzie pierwszy.
Chyba.
Ave Maria. Chuja się poświęciłeś, nie przygotowywałeś się do walki, a chciałeś w chuja, że trenujesz i nie masz streamów. Toro zero dwadzieścia dwa, ja bym cię nie znał, że jesteś trolem, to bym cię kurwa piąch, piąchą wgniótł cię w panele. W przedpokoju oczywiście. To jest taka, taka nowa gierka. Ale ona dopiero chyba wyjdzie w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego, tylko ja mam dostęp betę do niej. Mieliśmy taki kurwa strasznie poważny temat, jak na człowieka, który ma dwadzieścia sześć lat na grillu z moimi znajomymi, z którymi się znam po piętnaście lat. I według mnie kurwa takie coś jak dyslekcja nie istnieje. Jak można kurwa mówić, że ma się dyslekcję i napisać mów przez U zwykłe? Czy to kurwa to jest jakiś, to jest jakiś wymysł? Czy to jest abstrakcja? I jeszcze cię, jak idziesz do pani psycholog, to sprawdza, czy jesteś debilem. I ona pyta się, kto wymyślił żarówkę? I ktoś mówi, eee, nie wiem, Wałęsa, kurwa. No to i ona tak, nie no, dysleksję ma. No to przecież to jest popierdolone, to jest debilizm, a nie dyslektyzm. <laughs> To jest taki dobry TikTok.
Oglądałem wczorajszego streama y, The Queen i Mopa. Pokazali wiadomości. Co ona powiedziała? Jestem w kosmosie. A ja wiem, co znaczy w kosmosie.
Ludzie są nie...
Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Uważaj ziomek, bo ta sztuka leci na twoje siano.
Sobie wezmę to tu.
Witam serdecznie. To, co się wydarzyło, przerosło wszelkie moje najgorsze sny. Jestem w totalnym szoku. Życzę jej udanej kariery filmowej. Dubaj czeka, z tego co wiem. Wybrała sto tysięcy.
Polski internet jest wspaniały. Tusi, dziękuję bardzo za szósty miesiąc. Dziękuję Dawid za... Ej, dzisiaj mi się złamało serce. Dzisiaj mi się złamało serce. Podbija taki do mnie mały chłopczyk. Taki, on mi przypominał ogólnie mnie, jak byłem dzieckiem. Taki młody blondynek, taki, taki fajny chłopak, fajny, grzeczny chłopak. I wyciąga dwa złote i pyta się, mogę z panem zdjęcie? No i wziąłem to dwa złote i się z nim zrobiłem. Torbin, dziękuję za suba na pierwszy miesiąc. Creator. Ja, Dawid Rzeźnik do niej. Jest coś do domu, co by ci się przydało, albo o czym marzysz. Nie wiem, jakiś ekspres czy coś. A ekspres, ona...
Pieprz mnie rzeźnik?
Mówię o mamie teraz!
Ba, pałacem leci, kuda. Rampa jeden.
Ej! K***a! Ty tego kleksie j***ny nie słyszysz, że long pobiegli?
No ja, ale to byś
Ja pierdolę, ja się kur... nie wiedziałem, o co chodzi.
Ale timing, ja pierdolę, chłop się musiał tak wkurwić.
Patrz to. Człowiek piksel.
Nam idzie.
O! O! Ale jestem potężny! O! O! O!
Kurwa biegnijcie, biegnijcie tam na niego.
Piotrek, ja biegnę tyłem i patrzę w ziemię, żeby nie mógł mnie trafić ryja. Dawaj, leć, leć, leć.
Lecę, lecę.
Ja go bejtuję.
Ja pierdolę, oni to przebił brawurowo.
Nie, nie, wygramy to.
A, C T, C T.
Kurwa.
Ja pierdolę, ale ja nie... Irek, ty jesteś kurwa takim jebanym debilem, że kurwa ja nie wiem.